Cześć wszystkim, ja jestem Sebastian i testuję i recenzuję dla Was przybory artystyczne. Witajcie na moim kanale. Prezenty, bo to właśnie dzisiejszy temat odcinka. Prezenty dla artystów, hobbystów są naprawdę, no takie można powiedzieć, trochę ciężkie do zrealizowania, bo to zawsze mamy taki problem, że to nie wiadomo co kupić, czego ta dana osoba używa, a może już to ma, no i tak wiecie, i tak, taka kombinacja jest. A jeszcze dla tych osób, które mają w rodzinie utalentowaną osobę, ale kompletnie nie mają pojęcia o artystycznym świecie i no nie jest ich po prostu to tematyka, więc dla takich osób to już w ogóle czarna magia, a dodać do tego jeszcze inflację, to już w ogóle kosmos. Dzisiaj pokażę Wam właśnie taki prezentownik, co możemy kupić dla artystów, dla osób, które mamy w rodzinie, właśnie tak jak powiedziałem, które są gdzieś tam uzdolnione plastyczne, niekoniecznie dla profesjonalistów, dla hobbystów też. Także dzisiejszy odcinek będzie taki po trochu dla każdego. No i ja miałem też taki odcinek, słuchajcie, rok temu, karta gdzieś tutaj Wam powinna się pojawić i tam miałem budżet do 100 zł. No ale niestety mamy czasy jakie mamy, no ceny w dół nie idą, każdy to widzi, więc ja podniosłem poprzeczkę do 150 zł i do 150 zł pokażę Wam dzisiaj pomysły na prezenty, jakie możecie zrobić dla właśnie takiej osoby artystycznie uzdolnionej. Chyba to już mówię trzeci raz. Warto tutaj wspomnieć, że dzisiejszy odcinek powstał dzięki mojej Witce, także pozdrawiam Cię, Melisandro. To ona właśnie dała mi pomysł na ten odcinek, bo wiedziała, że rok temu taki nagrałem i tym pomysłem tak rzuciła. Później jeszcze mi przypomniała w komentarzu, także bardzo Ci dziękuję, bo uważam, że taki odcinek też się wielu osobom przyda. Tutaj jeszcze zanim zaczniemy, powiem o tym, abyście zasubskrybowali mój kanał, aby być na bieżąco z filmami, które dodaję i wszystko opowiem Wam o prezentach po nowym intro, bo jest, jak możecie za mną zobaczyć, też już jest świątecznie i ta seria tych świątecznych odcinków w tym roku będzie się tak śmiesznie, myślę, nazywała Give me te kredki Santa Now. Jak widzicie, ja już sobie tutaj wszystko na stole przygotowałem. Mam też tutaj swój notes i rozpiskę, bo zapisałem sobie ceny i słuchajcie, te ceny brałem takie pośrednie, nie brałem ich ani za wysokich, bo wiecie, no różne sklepy różne ceny mają, prawda? I też patrzałem na te ceny w internecie. Także wybrałem takie ceny pośrednie i skomponowałem cztery takie, można powiedzieć, paczki. Dobra, zaczynam, bo jak ja się rozgadam, to końca nie będzie.
Na początek idą kredki Derwent Chromaflow 12 kolorów. Mam nadzieję, że światło mi się od tych puszek nie będzie tutaj odbijać, żebyście mogli zobaczyć. I sorki, że będę co jakiś czas zerkał sobie tutaj, ale tu mam właśnie rozpiskę, ile co kosztuje, bo no nie pamiętam. I słuchajcie, mamy tak, 67, 65 kredki Derwent Chromaflow, bardzo dobra pigmentacja, bardzo mocne i naprawdę nikt się nie zawiedzie, jeżeli ktoś kredkami rysuje. Do tego ołówki Renesans, calusieńki zestaw i te ołówki kosztują 37 zł. Dodatkowo dołożyłem tutaj małą temperówkę metalową oraz gumkę chlebową, bo to się zawsze przyda. To jest koszt około 3 zł za jedną sztukę. Ja tak mówię około, no bo tak jak wcześniej powiedziałem, no różne sklepy, różne ceny, nie? Także tutaj mamy temperówkę do zatemperowania czy kredek, czy ołówków. Ona zresztą, ta temperówka jest takimi podwójnymi otworami, mniejszy i większy, także przyda się na pewno. I do tego wybrałem blok A5 od Derwenta Drawing and Sketching Paper i jest to, słuchajcie, 165 gramów na metr kwadratowy. Do kredek myślę, że nada się idealnie. I ten blok kosztuje 23,50. Łącznie za ten prezent zapłacimy 134 zł i 15 groszy. No i słuchajcie, no i mamy naprawdę tutaj bardzo fajny zestawik, co nie? I mamy kredki, i ołówki, i gumka, i temperówka, i bloczek. No, czego chcieć więcej, prawda? Ja bym się cieszył z takiego prezentu. Starałem się skomponować te prezenty tak, aby były takie różnorodne. Jedynym elementem łączącym te wszystkie moje pomysły to będzie ta temperówka metalowa i gumka chlebowa, bo uważam, że to są dwie takie podstawowe rzeczy, które naprawdę się przydadzą każdemu. Są one takie też uniwersalne, jeżeli chodzi o prezent. No i tanie, no to będzie taki, wiecie, jeden wspólny element, a reszta, no to już Wam pokazuję. Kolejnym pomysłem, to mam tutaj, słuchajcie, tak pokażę może. Są to kredki Polychromos, te wersja vintage i one są za 85,90, już troszeczkę droższe, ale spokojnie, bez paniki, tutaj jeszcze udało mi się coś wcisnąć. Także mamy ten zestawik tych vintage polychromosów. Polychromosy są twarde kredki, więc i też takie myślę, że dla początkujących też są spoko, bo one mają też fajną pigmentację, fajnie działają i można nimi naprawdę wiele, wiele zdziałać. Dodatkowo mamy bloczek, no bo już jak mamy kredki, prawda, no to musimy mieć bloczek A5 i to jest SMLT Sketchpad z taką żyrafą, on jest w odcieniach szarości i słuchajcie, szarość i brązy, jeżeli chodzi o bloki, fajnie podbijają kolory kredek. Naprawdę uważam, że to super wygląda, więc faberki będą tutaj się świetnie sprawdzać. Dodatkowo mamy, dołożyłem dwa ołówki Caran d'Ache Graphwood. Możecie je kupić na sztuki, 12 zł kosztuje jeden, no i to już są takie lepsze ołówki, wiecie o co chodzi, nie? Lepsza półka Większa półka cenowa, lepsza firma i naprawdę nimi się tutaj pracuje bardzo dobrze. Specjalnie je wziąłem, bo nie chciałem też proponować jakichś tańszych ołówków, a to dlatego, że z tańszymi no różnie to bywa, prawda? Albo mogą być połamane, albo mogą być coś, a te są naprawdę wytrzymałe. 12 zł jeden, czyli mamy tutaj dwa, czyli 24 zł. I do tego wspomniana wcześniej metalowa temperówka oraz gumka chlebowa i myślę, że taki zestawik świąteczny też jest świetny. Oczywiście ja tutaj Wam pokazuję papiery o formatach A5, nie? No bo tyle mi starczyło cenowo, w sensie budżet. Ale jeżeli chcecie przeznaczyć więcej, to możecie kupić większy blok na przykład. To też się nikt nie pogniewa, będzie się wręcz cieszył. Aha, jeszcze nie powiedziałem właśnie. 139,80 za to zapłacimy. 139,80 za ten zestaw. Także tego nie powiedziałem. Kolejny zestaw to już jest trochę nieco droższy, bo tak staram się przechodzić od takich najmniejszych cen poprzez średnie do wysokiej. Teraz mamy tą taką średnią, można powiedzieć, półkę. Oczywiście zacznę standardowo od gumki chlebowej i metalowej temperówki z dwoma otworami. Koszt 3 zł za sztukę będzie w tym zestawie. Blok gładki, tym razem wziąłem, SMLT Bristol. I słuchajcie, to jest A5 185 gramów na metr kwadratowy. A dlaczego wziąłem gładki? Dlatego, że te kredki, które Wam już pokazuję, bardzo fajnie na nim działają. I ten blok, ile kosztował on? 20 zł za ten bloczek. Dodatkowo 120 zł, to już tak jak powiedziałem, są średnia półka tego prezentu. To są kredki Giotto Stilnovo, 50 kolorów. Uważam, że taki duży zestaw dla początkującego jakiegoś rysownika bądź osoby, która koloruje nawet sobie kolorowanki, będzie w sam raz. Do tego bloczek gładki. Gładki dlatego, że Giotto mają taką fajną, średnio miękką konsystencję, można powiedzieć, i one tak wtapiają się w gładki papier. Fajnie to razem się komponuje. No i temperówka, żeby zatemperować kredki. Mimo dołożyłem tą temperówkę metalową, bo w tym zestawie dostaniecie plastikową, ale ona podziała Wam dosłownie 3 dni i później się wytępi, także jest do luftu. A metalowa zawsze na propsie i dodatkowo gumka chlebowa, więc uważam, że to też taki fajny pomysł na właśnie pod choinkę dla artysty. Tutaj ołówków już nie wciapałem, bo budżetu mi nie starczyło, bo słuchajcie, 146 zł za to zapłacimy wszystko, a budżet, przypominam, jest do 150, co nie? I ostatni, już taki droższy prezent, taki myślę, że spoko i myślę, że jakościowo turbo dobry. I też taki jakby to powiedzieć, prezent w formie ciekawostki. Jak możecie zauważyć, ja już tu wyciągnąłem pędzle i może najpierw o nich powiem, bo trzymam je w łapie, nie mam opakowania. Słuchajcie, ten zestaw będzie dość taki, myślę, obfity w produkty. Mamy tutaj tak, 6 pędzli z Pepco, 7 zł, a pędzle, powiem Wam, naprawdę są sztos. Syntetyczne włosie, ale tak się trzyma dobrze, tak są fajnie skonstruowane, że naprawdę warto je zakupić i podarować komuś na prezent. 7 zł to nie jest wydatek, a zobaczcie, mamy tutaj 6 pędzli. Dlaczego wziąłem pędzle? Dlatego, że głównym takim w tym prezencie główną taką rolę grają pastele woskowe rozpuszczalne w wodzie od Caran d'Ache. To jest takie małe pudełeczko. One wyglądają w ten sposób. Mam nadzieję, że coś tutaj zobaczycie. Jeszcze chyba zdjęcia porobię, żeby Wam ładniej to pokazać. I one kosztują 85 zł. I są rozpuszczalne w wodzie, tak jak powiedziałem. Możemy nimi kolorować jako pastelami woskowymi na grubszym papierze, takim myślę od 180 gramów w górę, ale możemy też je rozpuścić w wodzie, co da nam efekt akwareli, dlatego właśnie wziąłem te pędzle. Dodatkowo blok od Daily Roni Aquafine Smooth i to jest 300-gramowy, tak dobrze pamiętam? 300 gramów na metr kwadratowy i ten bloczek kosztuje 23,90 i dlatego go tutaj wziąłem, bo no on jest do technik mokrych, nadaje się bardzo do technik mokrych, jak i suchych i ten papier też jest taki no gładki, ale grubszy. Także tutaj bardzo się przyda do tych właśnie karandaszów. Do tego dorzuciłem jeszcze, słuchajcie, dwa grafwoody, czyli 12 zł za jeden ołówek. Może to być HB i B na przykład, jak nie wiecie jaki kupić. I myślę, że to tak też uniwersalnie. I twardy ołówek i jeden miękki i myślę, że tutaj się przyda do rysunku. No i wiadomo, gumka chlebowa i temperówka metalowa, aby zatemperować sobie jednym otworem ołówek, a drugim tym szerszym można też temperować te pastele. I słuchajcie, tych wiórków nie wywalajcie po pastelach, temperujcie je do osobnych pojemniczków, dolejcie tam wody, będziecie mieli farbkę. Je można wykorzystać dosłownie w 100%, więc uważam, że ten prezent jest naprawdę strzałem w dziesiątkę. Dobra, ja się tutaj nagadałem, słuchajcie, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem jakoś Wam w zorganizowaniu jakiegoś prezentu tam dla osoby z Waszej rodziny bądź przyjaciół. Jeżeli na przykład ktoś z rodziny Wam powiedział, że też chciałby Wam coś kupić, bo akurat Wy jesteście plastycznie uzdolnieni, ale nie wie co, to podeślijcie mu ten film, to będzie wiedział. Myślę, że też trochę mu to pomoże. Dajcie mi znać, czy takie prezenty by Was cieszyły, czy dobrze trafiłem. No i co? No i tyle, i pstro. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ja tu za dużo już też nie powiem. No i cześć! <laughs>